Się miał i <coughs> ja tu powiedzieć, dużo ludzi do mnie pisało na, na dyskusjach, tylko w dyskusjach, nie wiem, jaką też nazywa. Ja jestem zmęczony. Powiedz, jak jest dzisiaj środa i wiecie, jakie jest święto, czy Dzień Dziadka teraz. Wczoraj był Dzień Babci. Ten film wlatuje jutro, czwartek, zamiast Batmana, bo to jest taki vlog, a vlogi muszą być. Ale mówiłem, że Zombieland, że vlog będzie w piątek, ale piątek będzie inny film. Idą coś tam, tą grę z wieloma osobami, ponieważ trzeba, trzeba to nagrać, fajna gra, polecam, możecie ze mną pograć. Jak chcecie, to mogę wam dać e, nazwę Steama, zaprosicie mnie, pogram sobie trochę, nagram z wami. Co tam jeszcze? Każdą niedzielę teraz zmieniłem to wszystko. I tak, sobotę Ubeksy, to się nie zmienia. Ale w niedzielę będą inne filmy. Spytacie się jakie? Gry na telefon. Po prostu gry na telefon, które tak nagrywam. Czekajcie. Sprawdzam w kurtce. Szukać kluczy. Co ja tam mówiłem? Że, że tam będziecie mieć wszystko załatwione. Gry, ubeksy. Wszystko w jednym. Ten do domu. Dobra. Co jeszcze? Co? Chyba nie te klucze. Tak myślę, że tego nie zmienia. I ci, którzy tam pisali, zobaczę co jak. Widzieliście, jak ktoś pisał. Mać. A teraz po prostu Teraz po prostu e, będzie tak, że nie wiem, czy C S a w ogóle, bo nie będę nagrywał, ale testy będą. Jak ktoś chyba chce więcej filmów w różnych kategoriach, to niech tam napisze. Zawsze sobie e, poczytam, pomyślę, pośmieję się. Ale nie wszyscy to widzą, nie wszyscy to czytają, więc takie życie już. Jak mówię, od poniedziałku do czwartku będą gry różne. Family Guy jako Batman. Podaję się, jak to wrzucę jutro, to regułę skończymy w poniedziałek. E, a w piątki, a w piątki będą e, gry wieloosobowe. Zobaczę, czy C S będzie. Pomyślę. Najważniejsze jest to, że byście wiedzieli co jak. Że od poniedziałku do czwartku gry różne, piątek gry wieloosobowe, w sobotę unboxy, a w niedzielę gry na telefon. Jak unbox mi się nie zwróci w sobotę, to będzie w niedzielę, więc tak nieraz jest, że w sobotę nie ma filmów, a w niedzielę jest jeden film, więc tak mi nieraz się wrzuca film, bo mam taki internet, więc to e, ten film, który teraz nagrywam, będzie jutro, e, w czwartek, więc trzymajcie się i piszcie, jak chcecie. No, ale chyba to wszystko. Zombieland. A, Nekromantę będę chciał dokończyć. Zauważyłem, że nie dokończyłem tej gry. A zostały wam mi tam jeden lub dwa epizody w tej grze. Nie chcę to dokończyć. Jeszcze dokończyć inne gry, które zacząłem, ale nie dokończyłem. Far Cry'a w ogóle nie dokończę, bo Far Cry mnie wkurwił. Nie umiem przejść tej planszy. Eee, zobaczę co jak. Hmm. Ale u mnie będą nieraz stare gry, a nieraz nowe gry. Więc e, musicie nieraz pomyśleć, poczekać. Więc teraz mogę się pożegnać. No, na